Rock you! Alright, are you okay? Let's go! 死のうは一条、者ども死ねや。
Onimusha to kolejna seria, o której miałem okazję sporo usłyszeć na różnych etapach mojego życia. To jako dzieciak za pośrednictwem telewizji Hyper, to ledwie kilka lat temu na tym czy innym kanale YouTube'owym. Jednak nigdy nie miałem okazji zagrać w którąś część osobiście przez dłużej niż 10 minut, pomimo faktu, że posiadam przynajmniej 3 różne odsłony, w tym nawet trójkę na peceta, z jakiegokolwiek powodu. Największy kontakt z tą serią, jaki do tej pory miałem, to wydane około 10 lat temu w CD Action demo pecetowego portu trójki, które poprawdzie nawet nie było przetłumaczone, więc po prostu skopiowałem je na komputer i jakoś tak po omacku przeszedłem. Tak przynajmniej było do stycznia tego roku, kiedy to na pecety, PS4, Xboxa One i Switcha ukazała się wersja HD pierwszej odsłony cyklu Onimusha Warlords. Jeśli ktoś nie wie, co to Onimusha, jest to seria wydanych na PlayStation 2 gier, które najłatwiej podsumować jako formułę rozgrywki znaną z Resident Evil 1 do 3, przeniesioną do Japonii za czasów Nobunagi z bronią palną zamienioną na miecze i łuki. Wcielamy się tu w rolę samuraja Samanosuke, który zostaje wezwany przez księżniczkę do jej zamku, w którym zaczęło dochodzić do dziwnych zaginięć. Na miejscu nasz bohater i jego towarzyszka Kaede zastają twierdzę oblężoną przez demony, które to porywają wspomnianą księżniczkę, a naszego bohatera zostawiają na skraju śmierci. Ten jednak otrzymuje od tajemniczych duchów specjalną rękawicę, która umożliwia mu podjęcie walki z demonami i wchłonięcie ich dusz. Historia w Warlords nie jest szczególnie skomplikowana, od uratuj księżniczkę i powstrzymaj demony przed robieniem demonicznych rytuałów i równie demonicznych innych rzeczy, typowa dla Capcomu opowieść. Ciekawostką jest fakt, że postacie i wydarzenia w grze są luźno oparte o prawdziwe wydarzenia z historii Japonii, tylko wiecie, pomijając całą część z demonami i tak dalej. Sam Samanosuke z kolei wykorzystuje wizerunek i głos japońskiego aktora Takeshi Kaneshiro, co według spekulacji fanów jest powodem, dla którego dopiero teraz dostajemy jakikolwiek remaster gry z tej serii. Zdecydowana większość przygody toczy się w różnych częściach wspomnianej twierdzy, po której poruszamy się w typowy dla klasycznych Ari sposób, czyli sprawdzamy pomieszczenie za pomieszczeniem, rozwiązujemy puzzle, znajdujemy klucze otwierające drogę do nowych pomieszczeń itd. W odróżnieniu od Ari jednak w Onimuszy znika element zarządzania przedmiotami, czyli ograniczonego ekwipunku i zasobów. Nie musimy wybierać, których wrogów zabić, a których uniknąć, by zaoszczędzić amunicję i apteczki. Wrogowie nie są też z góry ustawieni w określonych pomieszczeniach, zamiast tego respawnują się w losowych momentach i konfiguracjach. Choć podobieństwa między Ari i Onimuszą są niezaprzeczalne, pierwsza gra jest survival horrorem, a druga slasherem.
Więc jest też sporo różnic. Przede wszystkim wspomniana wcześniej zamiana broni palnej na miecze. System walki w Warlords nie jest szczególnie skomplikowany i ogranicza się do bazowego combo, super ataku i bloku. Wynika to z faktu, że oryginalna wersja gry umożliwiała sterowanie tylko za pomocą tank controls, czyli posiadała osobne przyciski pod poruszanie się i obracanie postacią. Dlatego też Samanosuke nie jest zbyt mobilny, jednak remaster umożliwia nam swobodne przełączanie się pomiędzy tank controls na D-padzie i normalnym poruszaniem się postacią przy pomocy gałki. Żeby być szczerym, ta druga opcja, podobnie jak w remake, trywializuje rozgrywkę, jako że wrogowie i ich ataki nie były stworzone z myślą o tym, że gracz będzie mógł swobodnie biegać po pomieszczeniu, ale jeśli ktoś nie chce się bawić z dość specyficzną mechaniką poruszania się postacią, jaką są tank controls, może tego nie robić. Jeśli chodzi o bronię, do naszej dyspozycji trafia kilka różnych ostrzy, każde z nieco innymi ruchami i umiejętnością specjalną. Tej ostatniej możemy używać przy pomocy, nazwijmy to, paska many, a w zależności od wybranego miecza wywołuje ona falę uderzeniową, potężne combo lub atak obszarowy. Każdy miecz ma swój własny pasek many, więc w razie potrzeby możemy zmienić broń, aby móc ponownie używać superataku. Oprócz mieczy gra daje nam też dostęp do broni dystansowej w kilku wariantach, choć w moim doświadczeniu jest ona mocno sytuacyjna, w gruncie rzeczy użyteczna tylko w przypadku wrogów schowanych na wyższych piętrach. I ostatnie w kolejce są różnego rodzaju przedmioty jednorazowe, od apteczek po te na stale zwiększające nasze życie i manę. Całe to wyposażenie pomoże nam w walce z armią demonów, która opanowała twierdzę i wśród której znajdziemy m.in. różne formy nieumarłych samurajów i ninja czy latające zbiorowiska czaszek. W grze nie zabrakło też oczywiście bossów, gdyby kogoś to zastanawiało. Pokonani wrogowie uwalniają dusze, które możemy zebrać przy pomocy naszej rękawicy. Proces ten trwa jednak sekundę, nie możemy się wtedy poruszać i mamy ograniczony czas, nim wspomniane dusze znikną. Wykorzystujemy je do ulepszania obrażeń zadawanych przez nasze miecze i ich ataki obszarowe, czy chociażby do ulepszania posiadanych przedmiotów leczących i strzał. Dokonujemy tego w rozrzuconych po twierdzy kapliczkach służących też za punkty zapisu. W określonych momentach gry będziemy też grali jako wspomniana wcześniej towarzyszka Samanosuke Kaede, jednak te sekcje są dosyć krótkie, a sama Kaede nie ma możliwości rozwoju postaci czy nawet wchłaniania dusz pokonanych wrogów. To bardziej bonus, coś jak sekcje jako Ada i Sherry w Ari 2. I to jest w gruncie rzeczy cała Onimusha Warlords. Nie jest to złożona gra, nie jest też specjalnie długa, jako że można ją spokojnie skończyć w 5 do 6 godzin, ani szczególnie bogata. To całkiem przyjemny klasyk, który choć nie jest tak bogaty jak współczesny charakter action, czy w gruncie rzeczy cokolwiek od DMC 3 w górę, z pewnością wart jest poznania. Gra ta na moje zestarzała się lepiej niż pierwsze Devil May Cry i jeśli ktoś chce, tak jak ja chciałem, w końcu dowiedzieć się, o co chodzi z całą tą Onimuszą, to lepszej okazji pewnie nie będzie. To ciągle ze wszechmiar solidny tytuł, w który można jak najbardziej bez bólu zagrać. Od strony technicznej jest solidnie, choć bez fajerwerków. Wersja na Switcha nie robiła mi żadnych problemów technicznych, przy czym to ciągle dość budżetowy remaster gry na PS2 ze wczesnych 2000, która wykorzystuje prerenderowane tła. Oznacza to, że momentami naprawdę mocno widać niską rozdzielczość JPEGów robiących za lokację. Nie jest to nic super brzydkiego, remaster gry z PS2 jak każdy inny. Po prostu w konkursie na najlepsze remastery w historii dałbym Warlords co najwyżej tytuł OK, funkcjonuje, nie robi nic złego. Miło, że możemy wybrać między oryginalnymi japońskimi głosami i angielskimi, jeśli kogoś interesują takie rzeczy. Podsumowując, Onimusha Warlords HD dostaje ode mnie 4 na 6. To solidny port solidnej gry. Bez fajerwerków, ale jeśli masz ochotę pograć w klasyka, to śmiało możesz sięgnąć po tę wersję. Ja na pewno się tu dobrze bawiłem i chętnie sięgnę po ewentualne remastery kolejnych części lub nawet ich oryginalne wersje, jeśli kiedyś będę miał wolną chwilę. Nie będzie to na pewno poziom DMC 5, ale hej, zawsze warto zobaczyć, czym jarają się wszyscy naokoło. Póki co jednak to by było wszystko z mojej strony. Spójrzcie na ten przycisk subskrypcji i ocen, a zaraz pod nim są komentarze i linki do mediów socjalnych w opisie. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się podobało i że zobaczymy się przy kolejnej okazji. Życzę wszystkim miłego dnia i na razie.